Gmina Skawina od lat intensywnie inwestuje, ale również zabiega o środki na rozwój infrastruktury sportowej. Możemy chociażby zerknąć na to, co dzieje się na obiektach Skawinki, czyli Stadionu Miejskiego. I od lat również jesteśmy przygotowani na to, bo mamy gotowy projekt ze zgodą na budowę na nową siedzibę obiektu sportowego, obiektu klubowego PKS Cedronki na terenie Woli Radziszowskiej, na terenie obiektu sportowego. Zależy nam na tym bardzo, ponieważ aktualne standardy, które są w domu parafialnym, gdzie funkcjonuje klub sportowy, są po prostu delikatnie mówiąc kiepskie. Mamy coraz bardziej rozwijającą się infrastrukturę w innych klubach, na innych obiektach. Chcemy, żeby standard, który wskazaliśmy sobie na terenie gminy Skawina, był osiągnięty i stąd poszukiwanie środków na budowę obiektu bardzo potrzebnego dla społeczności lokalnej, ale również dla gminy Skawina. Obiektu, który może służyć nie tylko klubowi, ale również szkole.
Jestem naprawdę bardzo mile zaskoczony działaczami tutejszej miejscowości, którzy naprawdę sport stawiają na jednym z pierwszych miejsc swojego działania. Działania, które podejmuje pan Ryszard Majdzik, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej Skawina wraz z panem burmistrzem Rzepisko, no, skłoniły mnie do tego, żeby naprawdę tu przyjechać, zobaczyć ten trud, który oni wkładają w to, żeby sport skawiński rósł w siłę. W niedalekiej przyszłości mam nadzieję, że to jeszcze w tym roku spełnią się marzenia nie tylko wszystkich mieszkańców gminy Skawina, ale przede wszystkim mieszkańców Woli Radziszowskiej. Pan burmistrz będzie aplikował do programu Sportowa Polska. Kwota, którą pan burmistrz ma zamiar aplikować, to jest w granicach 5 milionów. Po takim wstępnym pierwszych rozmowach i przejrzeniu wstępnego projektu powiem szczerze, że jest duża szansa na to, żeby takie środki gmina Skawina na inwestycje w Woli Radziszowskiej otrzymała.
Bardzo, bardzo się cieszę z tego, że wizyta pana ministra Jacka Osucha się tutaj odbyła w właśnie Woli Radziszowskiej, gdzie tutaj faktycznie popatrzył sobie na obiekt pan minister, zobaczył, jakie są warunki fatalne. Pogratulował też tu, że w takich warunkach jednak działacze sportowi tutaj tego klubu jednak sobie radzą, dają radę, po prostu mają tych chętnych, mają piłkarzy. To jest podstawa do tego, żeby udzielić takiej właśnie pomocy finansowej dla właśnie sołectwa Woli Radziszowskiej. I wreszcie jest szansa, żeby miał klub sportowy swoje zaplecze socjalne, budynek z szatniami wyposażony nowocześnie, czyli wtedy na pewno ten klub się jeszcze będzie rozwijał. Tego właśnie Woli Radziszowskiej życzymy i tak myślę będzie. Jestem pewny, przekonany teraz po rozmowie z panem Jackiem Osuchem, ministrem, wiceministrem sportu, prawda, że taki budynek tutaj powstanie i te pieniążki dotrą do gminy Skawina i będą pozytywnie dobrze rozpatrzone.